Październik w Miejskim Ośrodku Kultury będzie obfitował w koncertowe wydarzenia. W najbliższym czasie odbędą się trzy z nich. Pierwszy koncert odbędzie się już piątego października. Przed gnieźnieńskimi widzami wystąpi zespół z Kołobrzegu Cisza jak ta, który wykonuje poezję śpiewaną.
W dwa tysiące siódmym roku byłam wolontariuszką podczas koncertu W Górach jest wszystko, co kocham w Poznaniu i wtedy pierwszy raz zobaczyłam ten zespół na scenie i od tamtego momentu jakby stałam się słuchaczką ich niezwykłej muzyki. Poznałam też bliżej muzyków i pewnego dnia zaprosiłam ich do Gniezna, zadałam pytanie, czy byliby w ogóle chętni zjawić się tutaj. Odpowiedź była pozytywna. Myślę, że w Gnieźnie też przyda się taki koncert, żeby zapoznać mieszkańców z krainą łagodności, bo obecnie wygląda to nie za ciekawie.
W swoim repertuarze zespół Cisza jak ta prezentuje własną twórczość, ale i czerpie z dorobku poetów takich jak Edward Stachura, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska oraz Agnieszka Osiecka.
Zaprezentuję swoje niezwykłe piosenki, które są przepełnione brzmieniem skrzypiec, gitar, fletu, harmonijek, saksofonu. Także niekiedy pojawia się kij deszczowy, jest to taki instrument pochodzący z Afryki. Ostatnia płyta tego zespołu, bo wydali ich już sześć, jest do tekstów pani Wiesławy Kwinto-Koczan, która jest znaną poetką pochodzącą z Torunia.
Cisza jak ta to zespół, który zaskarbił sobie już sporą grupę słuchaczy i odnosi znaczące sukcesy w naszym kraju.
Jeździ po ogólnopolskich festiwalach piosenki poetyckiej, turystycznej, gdzie już ma naprawdę duże grono swoich fanów, a dodatkowo w tym roku zespół wziął udział w konkursie Skody, T V N-u i Radiowej Trójki, zajmując pierwsze miejsce w kategorii Nagroda Publiczności, gdyż na utwory tego zespołu oddano ponad dwieście trzydzieści tysięcy głosów, a konkurencja była duża, bo zgłosiło się ponad dwa tysiące zespołów z różnych naprawdę dziedzin muzycznych.
Kolejnym koncertowym wydarzeniem będzie inicjatywa Fundacji Młodzi w Uzależnieniu pod nazwą Spróbuj na trzeźwo.
W Gnieźnie jest po raz trzeci, zaczęliśmy w dwa tysiące dwunastym roku tutaj właśnie w Moku, później był S T D i teraz znowu jest M O K.
Biletem wstępu będzie trzeźwość. Każda osoba, która będzie chciała wejść na koncert, zostanie przebadana alkomatem na obecność alkoholu. Wystąpią C Z B, Synowie Rapu, Kolegium Elemente Hazard i Kaczor.
Na terenie Gniezna posiadamy bardzo silne ekipy i chcieliśmy, żeby również miały możliwość zaprezentowania się publiczności. Odnośnie hip-hopu udaje nam się coraz lepszych wykonawców zapraszać, chociaż po, e, Slums Attack trudno powiedzieć, żeby coś lepszego jeszcze było na chwilę obecną, ale myślę, że równorzędnym takim wykonawcą jest Kaczor, tak, którego, z którym rozmowa trwała dosłownie pięć minut, tak, i absolutnie to się wpisuje w nurt jego działalności i bez problemu zdecydował się wystąpić na tym koncercie.
W ramach Królewskiego Salonu Sztuki dwunastego października odbędzie się koncert pod tytułem Mimozami jesień się zaczyna, w którym wystąpią Natalia Braciszewska-Kijak i Olek Schmidt.
Oczywiście będzie wspomnienie Niemena, bo bez tego impreza nie mogłaby się odbyć. Będą kasztany, będzie jazzowa aranżacja przeboju Już nie ma dzikich plaż. No, będzie romantycznie. Będzie romantycznie i jesiennie, zapraszam.